He's gonna do it. Oh! And getting. Look at this. Oh! For the Kimura. Jackson, another slam. He's got to get out. Trying. Oh, Dan, I told you, he picked him up and slammed him to the ground.
Quinton Rampage Jackson zdobył sławę w historycznej erze Pride swoim oryginalnym stylem.
Jackson going for the body slam. Triangle. He's going to slam. And he slams him again and again.
A po zmianie organizacji wstąpił na tron wagi półciężkiej UFC.
Left hook to the body.
Nawet do dziś nie stracił swojej ostrości, przyciągając Hollywood swoją charyzmą. Dziś spójrzmy wstecz na miażdżącą siłę i widowiskowe nokauty wyprodukowane przez niekwestionowanego króla slamów.
Slams. Jab. Go! It is all wow!
Urodzony w Memphis latem 1978 roku, Jackson dorastał bez ojca i sprzedawał narkotyki na osiedlu w młodym wieku. Dziki nastolatek po raz pierwszy odkrył sobie wojownika, prowadząc wojny terytorialne. W wolnym czasie grał w gry wideo, zyskując przydomek Rampage po grze z automatów. Ulubioną postacią Quintona był wilk, co tłumaczy jego zwyczaj wycia podczas wejścia na ring. Niezwykła siła Jacksona doprowadziła go do zapasu w szkole, gdzie nauczył się rzucać gości na matę. Zdecydował się rzucić handel narkotykami i szukając łatwego zarobku, Rampage wkroczył do MMA w 1999 roku.
I was like, damn, you can get paid for kicking ass and you don't go to jail?
Pomyślałem sobie, cholera, możesz zarabiać na biciu ludzi i nie idziesz za to do więzienia.
Sign me up.
Zapiszcie mnie. Jak się okazało, nie było żadnych wymagań wstępnych, oprócz palącej żądzy i naturalnych umiejętności, których Quinton miał pod dostatkiem. W przeciwieństwie do swoich akademickich dążeń, świetnie poradził sobie na swoim pierwszym teście w nowej dziedzinie. Owijając wokół szyi swój charakterystyczny łańcuch, Jackson znalazł się w szanowanej organizacji King of the Cage, gdzie mieli wystarczająco dużo pieniędzy, aby zatrudnić ring girls, które nie mieszkały w przyczepach kempingowych. Wierny swoim korzeniom, Quinton wystawiał bilety lotnicze jak maszyna drukarska
Slam.
i wysokie rzuty stały się jego znakiem rozpoznawczym.
You know this is going to come. He's going to come with the big slam. That time not big enough for West to get out of, but.
W końcu Rampage stał się też entuzjastą poddań. Jednocześnie opanowując Muay Thai, stawał się coraz bardziej gotowy do eksplozji w stójce.
We go Quinton Jackson. There we go.
W rekordowym czasie Jackson przekształcił się z zapaśnika wszechstronnego zawodnika z potężnymi ciosami,
Down. Quinton, knee, right hand, another right hand.
zdolny do kończenia walki w stójce.
Throwing beautiful elbows, beautiful knees. It's Over. Yeah, it's over. It's over.
Mimo jednak 10 zwycięstw, w tym 7 przed czasem
Go, guillotine. Guillotine.
i miażdżącej gry w parterze,
He's got trying to arch his back. Tap. There it is.
jego życie osobiste nie układało się najlepiej. Będę szczery, mieszkając tutaj w Orange County, nie miałem tu żadnej dziewczyny.
I'm gonna be 100. I living here in Orange County, I had no bitches here.
Wobec tego Quinton musiał być bardziej kreatywny w relacjach z kobietami. Pokażę wam, jak szybko poderwać dziewczynę, co przynosiło różne rezultaty.
I'll show you guys how to pick up a girl. Mine. Rape me, I'll rape you. Come back here.
W końcu w 2001 roku 23-letni Jackson zagrał epizodyczną rolę w popularnym programie telewizyjnym Jackass, choć ze względów bezpieczeństwa nie pozwolono mu bić członków obsady. Mimo to Rampage zwrócił uwagę w Japonii. W tamtych czasach Pride było zdecydowanie najważniejszą ligą na świecie. Ich wydarzenia przyciągały pełne stadiony, a najlepsi zawodnicy na świecie uważali za zaszczyt walczyć pod jej sztandarem. To właśnie wtedy mistrz King of the Cage zmierzył się z Kazushim Sakurabą, który był uważany za najlepszego grapplera w MMA
The knee bar. Oh no! Carlos Newton.
i zyskał przydomek The Gracie Hunter za pokonywanie członków słynnego klanu.
Spanking him.
Sakuraba był kompetentnym zawodnikiem w stójce,
Oh, now so.
ale jego legendarna zdolność do wychodzenia z opresji uczyniła go ikoną.
Here he's going for it. That's trouble.
Masz zamiar mieć swój łańcuch w ringu?
You're going to have your chain in the ring? Damn right. Sakuraba tapped out four Gracies.
Oczywiście tak. Sakuraba poddawał Gracie.
I got to have a chain with me.
Muszę mieć ze sobą łańcuch.
You know what I'm saying? So where do you see yourself in 2 years?
Gdzie widzisz siebie za 2 lata?
Man, in 2 years, I'm only 23, so in 2 years, I see myself 25.
Za 2 lata? Mam 23 lata, więc za 2 lata widzę siebie mającego 25 lat. Rampage upewnił się, że jest gotowy nawiązać bliski kontakt. Znalazł się w niewygodnej pozycji i był zmuszony do ucieczki do góry. Teraz przyszła kolej na Sakurabę, by cierpieć.
Going. Oh.
Jackson nagrodził jego próbę trójkąta kolejną serią rzutów.
And he slams him again. And again. Oh, he's got a. Oh my God. He got out of the armbar.
A jednak Kazushi pozostał równie zadziorny jak Rampage i odwrócił wycieńczonego przeciwnika. Quinton bronił się, używając kolan na ziemi, ale wszystko to było na próżno.
It's over. It's over. It's over.
Debiut przeciwko jednej z legend MMA okazał się korzystny dla obu stron. Pomimo przegranej, Rampage przyciągnął uwagę publiczności, podczas gdy promotorzy zyskali wschodzącą gwiazdę. Trenuję bardzo ciężko i wiesz, pewnego dnia Rampage będzie najlepszym zawodnikiem na świecie.
I'm training very hard. And one day Rampage will be the best fighter in the world.
Quinton wrócił do Pride, mierząc się z przeciwnikiem na niższym poziomie, więc natychmiast zaczął używać swoich pięści, następnie rzucając przeciwnika o matę i testując ostrość swoich kolan. Pozwolił przeciwnikowi wstać tylko po to, by zakończyć walkę przed czasem.
Oh, beautiful left hand. He's knocked out his jaw. Quinton Jackson coming out.
Jackson wyraźnie pokazał, że jest gotowy zmierzyć się z najlepszymi zawodnikami. Tej samej nocy Wanderlei Silva miał kluczowy pojedynek z Sakurabą, brazylijski łowca głów, pobił japońską legendę, usadził go i wykonał spektakularny rzut, który złamał obojczyk Kazushiego.
He could have been a good time.
Very even match.
To uczyniło Wanderleja pierwszym mistrzem Pride w kategorii średniej. Jackson był daleki od walki o tytuł, więc na początku 2002 roku poszedł w ślady Silvy, mierząc się z japońskim karateką Masakim Satake, który wcześniej rywalizował w K1 i był uważany za jednego z najlepszych zawodników wagi ciężkiej z kraju wschodzącego słońca. Amerykański gangster natychmiast przygotował się do walki, pokazał, gdzie uderzy i przystąpił do pracy zaraz po gongu. Satake znalazł się w narożniku, dostając serię ciosów na ciało i zapewnił sobie miejsce w pierwszej klasie na pokładzie linii lotniczych Jackson. Zbombardowany kolanami w parterze, kuloodporny Japończyk musiał znieść jeszcze więcej miażdżących ciosów. Nikt nie spodziewał się takiej zaciekłości od Jacksona. Rampage zasypał ciosami z dosiadu i pozwolił Satake wstać tylko po to, by dokończyć egzekucję.
Oh, you know, Satake doesn't move. There's something wrong. He landed and he wasn't.
Quinton pokazał definicję całkowitej dominacji i idealnego suplexa, wysyłając swojego przeciwnika na emeryturę z pękniętą czaszką i uszkodzonym kręgosłupem. Organizatorzy byli pod wrażeniem i sprowadzili Igora Wowczaczyna jako następnego przeciwnika. Wowczaszyn był weteranem walk na regułach No Hold Barred i był uważany za najbardziej przerażającego artystę od nokautów w MMA lat 90. A jego transfer do Japonii tylko potwierdził jego reputację jako Tysona mieszanych sztuk walki. Quinton był bardzo uprzejmy przed walką i wręczył Igorowi notatkę od swojej matki, która prosiła, aby nie skrzywdził jej syna. Rampage nie miał ochoty pozostawać w otwartej przestrzeni, więc przebijał się przez ciosy, aby wejść do klinczu, a nieudana gilotyna rozpoczęła roller coaster. Jackson natychmiast przeszedł do pozycji dosiadu i zaczął bić przeciwnika. Igor uwolnił się na chwilę, ale szybko ponownie został rzucony na matę. Ground and pound Jacksona składał się z aktywnej pracy ciosami na ciało przeciwnika, co ostatecznie zapewniło mu zwycięstwo.
Oh, he hit him to the body.
Winning by KO.
Wbijając Igora dwukrotnie w matę i łamiąc mu żebra, Rampage znalazł się na krótkiej liście pretendentów. Między walkami z elitarnymi zawodnikami MMA, Jackson został zachęcony do występów w K1. Partnerem do tańca był Cyril Abedi, samozwańczy uliczny wojownik z mnóstwem efektownych nokautów. Ale po rozwścieczeniu Jacksona serią niskich kopnięć doświadczył Rampage'a na własnej skórze.
Dobicie Abediego było tylko kwestią czasu, a rozbicie szczęki niebezpiecznego strikera zszokowało świat i Rampage otrzymał tłustą wypłatę oraz mentalny zastrzyk energii. Abedi uznał to za przypadek i zażądał rewanżu. 31 grudnia 2002 roku Jackson ponownie przyjmował niskie kopnięcia. Ku zaskoczeniu wszystkich, Rampage tym razem również trafiał, kiedy chciał. W ostatniej rundzie był wyraźnie na prowadzeniu dzięki swojej nieokiełznanej agresji, cementując swoje zwycięstwo knockdownem w stójce. Po udanej podróży do K1 Quinton powrócił do Pride w 2003 roku, aby dołączyć do wyścigu o tytuł w walce z Kevinem Randlemanem, byłym mistrzem wagi ciężkiej UFC, który wskoczył do Pride rok wcześniej i miał na koncie serię 5 solidnych zwycięstw. W historii organizacji zapisał się rok później, nokautując Prokopa
With a shot back up to his feet. Excellent, excellent, excellent. Cro Cop on his back. It's over. It's over. It's over. Unbelievable.
i wysyłając Fedora w powietrze.
Oh, my gosh, right on his head.
W bardzo oczekiwanej walce z Jacksonem, w której pas był na szali, Kevin nie tracił czasu i od razu przeszedł do rzeczy. Rampage odpowiedział obaleniem, a następnie zaczął atakować kolanami. Quinton bronił próby zapaśnicze i rzucał ciosy na rozerwaniu. Wtedy jednak sędzia ukarał ich obu za brak aktywności, co automatycznie zmniejszyło ich wynagrodzenia. Wściekły Jackson wrzucił piąty bieg, posłał przeciwnika na matę i dobił ciosami z dosiadu. Po tym imponującym finiszu Quinton od razu wyzwał Wanderleia Silvę. Chcę ciebie, to będę ja i ty. Sytuacja szybko się zaostrzyła.
Okay, it's on.
Niestety ich superwalka została odwołana z powodu kontuzji Silvy. Nie wiem, może naprawdę ma kontuzję kolan, bo wydaje się, że zawsze jest na kolanach, jeśli wiecie, o co mi chodzi.
So I don't know. Maybe he do have knee injuries because he seemed to be always on his knees. You know what I'm saying? So.
Szansa na spotkanie nadeszła na Grand Prix 2003, na którym Pride zgromadziła pod swoim dachem 8 najlepszych średnich na świecie, aby wyłonić najgroźniejszego z nich wszystkich, niezależnie od organizacji. Na początkowym etapie Jackson musiał się napracować w walce z Bustamante. Były mistrz UFC trzymał Rampage'a przy każdej okazji, uzasadniając swoje osiągnięcia w jiu-jitsu próbami obaleń,
He's able to get out.
Triangle choke.
Now he's got triangle choke, and he slams him down.
prawie kradnąc Quintonowi głowę i spodnie, a mimo to Jackson ostrożnie utrzymywał kontrolę niskimi kopnięciami, solidnymi hakami, sprowadzając walkę na ziemię i atakując kolanami. Spędzając 3 rundy z weteranem, Jackson zapewnił sobie zwycięstwo przez decyzję i przeszedł do walki z Chuckiem Liddellem. Były mistrz UFC, znany jako Iceman, miał aurę bezlitosnego egzekutora. Wierny swojemu stylowi, Chuck zaznaczył swoją obecność w Pride dwoma nokautami.
Trying to take care of business, trying to get control. It's a knockout.
Oh my! It's a knockout.
A Dana White osobiście postawił ćwierć miliona na jego zwycięstwo w Grand Prix. Jednak Quinton miał inne zdanie. Pokazał ulepszony lewy prosty z dystansu na początku walki, a później dodał prawą rękę, idąc do przodu. Lider starał się uderzać w półdystansie, ale Jackson spokojnie przeszedł do kontrataków i przejął inicjatywę, zadając ciosy obiema rękami. Chuckowi nie udało się odpocząć w klinczu, a jego defensywne zapasy zawiodły go. Pod ostrzałem musiał walczyć, by wrócić na nogi.
And you can tell that left got him in.
A pod koniec pierwszej rundy trwającej 10 minut Iceman zaczął słabnąć i w drugiej rundzie sytuacja dla niego jeszcze bardziej się pogorszyła. Rampage zajął pozycję z góry, mieszając ciosy na ciało i głowę. Po serii solidnych łokci narożnik Chucka rzucił ręcznik, oznaczający koniec walki. Jackson sprawił, że Dana White stracił resztki włosów, a Rampage awansował do wielkiego finału Grand Prix. Tam czekał na niego Wanderlei Silva, dziki Brazylijczyk, który potrafi hipnotyzować przeciwników wzrokiem.
Oh boy!
Ten zawodnik, który nie zaznał porażki od 3 lat, brutalnie miażdżąc przeciwników.
Landing the left hook and the right hand.
Zaraz po rozpoczęciu walki, po tym jak Jackson próbował obalić, Silva zaatakował duszeniem gilotynowym, ale skończył na plecach, gdzie musiał znosić ostrzał od Quintona. Po okresie małej aktywności sędzia interweniował, odbierając korzystną pozycję Amerykaninowi. Jackson został zaatakowany kolanami w klinczu i wyczerpany po poprzedniej walce, nie znalazł sobie siły, by stawić opór.
Wanderlei smiling at him, and that is it.
Jednak w Japonii, jeśli pokażesz ducha walki, nawet gdy przegrasz, twoje nadzieje na tytuł nie są stracone. Do tego czasu Quinton zakochał się w kulturze samurajów, a japońskie dziewczyny regularnie się w nim zakochiwały, czasami nie zdając sobie sprawy, w co się pakują. W domu Quinton relaksował się w dobrym towarzystwie, a następnie wrócił do Japonii na rozgrzewkę, ledwo się pocąc, pokazując dewastujące kolana w parterze.
And it's over. That knee caught
W 2004 roku kontynuował pościg za pasem, świętując swoje 26. urodziny w ringu z Ricardo Aroną. Amerykanin przyjął serię niskich kopnięć, a potem został wciągnięty do gardy. Ricardo najpierw zagroził trójkątem, a następnie wyprowadził potężne kopnięcia z dołu, trafiając Jacksona.
Oh, Jackson's hit with the...
Quinton zdecydował się na bezpieczną grę, a Ricardo znowu poszedł po trójkąt nogami. Rampage wykonał potężny rzut,
Gotta get out. Trying. Oh, Dan, I told you he picked him up and slammed him to the ground. He's out!
który wstrząsnął całą areną, na której znajdowało się 44 tysiące osób. Niemniej jednak potem potrzebował 30 szwów i nastawienia szczęki po najwspanialszym finiszu w historii Pride i nokaucie roku.
Uśmiechnięty Quinton przystąpił do rewanżu o tytuł przeciwko Wanderlejowi. Na początku pokazał poprawioną obronę przed ramieniami i nastąpiła wymiana ciosów. Silva przyjął wyzwanie i zaczął się młyn. Tymczasem Amerykanin zadał pierwszy znaczący cios i następnie zaatakował go na ziemi. Ale po przerwie Wanderlei przypomniał, że jeśli atakujesz króla, lepiej nie chybić. Rampage nie zauważył ciosu z prawej ręki, otrzymał ekspresowe kolano i został powieszony na linach z rozbitym nosem, jak marionetka z przeciętymi sznurkami, przegrywając największą walkę roku. Jackson znalazł się na rozdrożu kariery. Nie chcę tu przychodzić i wymyślać wymówek na wszystkie moje porażki, ale mogę znaleźć wymówkę na wszystkie moje porażki.
No, I don't want to come here and make excuses for all my losses, but I can make an excuse for all my losses. But you know. <laughs>
Kontynuował walki w Pride przez następne półtora roku, odnosząc 3 zwycięstwa. Jednak młody Shogun Rua złamał mu żebro na początku walki i wyrzucił Quintona z miejsca pretendenta.
This is not good. Yeah, this is the end of the fight.
Nie chcąc zadowalać się rolą drugoplanową, Rampage przeniósł się do UFC w 2007 roku, gdzie zmierzył się z Marvinem Estmanem, który był bardzo podobny wyglądem i stylem. Po raz pierwszy spotkali się w 2000 roku, kiedy to Marvin zadał Jacksonowi jego pierwszą porażkę. Napięcie było wyczuwalne przed rewanżem. Quinton chciał szybko wyrównać stare rachunki i wystrzelił lewym sierpowym, a potem prawym, nawiązując bliski kontakt.
Oh, Eastman.
Estman był łatwym celem dla podbródkowych.
Coming over the top, rocked Marvin the Beast.
Obecny na trybunach Iceman nie wykazywał oznak niepokoju, a jego pas miał wkrótce być zagrożony. Ten sam, który Liddell zdobył
Corner for advice there. Oh, kick right
i czterokrotnie obronił od ich poprzedniego spotkania. Kiedy nadejdzie czas, przełamię lód.
When the time comes, I'm gonna break the ice. You feel me?
Rozumiesz mnie? To właśnie robię, jestem lodołamaczem.
That's what I do. I'm an icebreaker.
in. Rampage right in his face.
Kolizja była poprzedzona intensywnym face-to-face'em, ale sama walka nie była konkurencyjna, rozbijając Icemana przy pierwszym kontakcie i powodując, że padł na matę.
He goes flat right there.
Hammer fist. Oh, he was limp.
28-letni Rampage został królem UFC i obudził się jako bogaty człowiek.
I made about 7 million off
Zarobiłem około 7 milionów.
Whoa.
Nigdy nie słyszałem o tej kwocie.
the Chuck Liddell fight.
Po walce do klatki wszedł Dan Henderson.
5.
Nie mów mi, że teraz muszę walczyć z moimi przyjaciółmi. Teraz jesteście dobrymi przyjaciółmi. Hendo miał w swoich pięściach bomby.
The left, and there.
Did land.
Oh, oh, down, down, down.
A po niedawnym upadku japońskiej ligi Pride podpisał kontrakt z UFC. Walka odbyła się w tym samym roku. Starając się zaskoczyć olimpijskiego zapaśnika, Quinton zainicjował staromodne starcie przy rozerwaniu klinczu. W miarę postępu walki Hendo zaczął używać zapasów. Wymiany przeniosły się na środek ringu i Jackson zaliczył knockdown. Po lewym sierpowym Dan utkwił na dole, niemniej jednak próbował poddań z pleców. Po wstaniu kontynuował wymiany w stójce. Po pięciorundowej wojnie Rampage wygrał na punkty.
Congratulations indeed to Quinton Rampage Jackson.
Głośne zwycięstwo miało dwojakie konsekwencje dla zawodnika roku 2007. Wraz ze wzrostem popularności Quintona, jego kariera sportowa zeszła na drugi plan. Już wcześniej pojawiał się w telewizji wraz z kolegami z MMA. Jednak teraz charyzmatyczny Rampage został przyjęty w Hollywood, pojawiając się na ekranie w kinowych przebojach. Co więcej, roczna liczba filmów z jego udziałem znacznie przewyższała liczbę walk, w których brał udział. Quinton powrócił w 2008 roku do programu The Ultimate Fighter, gdzie zaczął przekazywać mądrości młodszemu pokoleniu. Odepchnij go, jakbyś był w więzieniu, a on próbowałby cię dojechać. Nie chcesz tego. Pomyśl o tym. Nie chcesz tego. Dodatkowo Jackson wraz z trenerem drugiej drużyny Forrestem Griffinem zaangażowali się w pewne wojny umysłowe. I to właśnie Griffin okazał się być kolejnym pretendentem. Zwycięzca pierwszego sezonu TUF, uważany za ulubieńca szefa, dostał szansę na tytuł, sensacyjnie pokonując Shoguna Rue. Rampage był widocznie cięższy po rocznej przerwie. Zamiast blokować niskie kopnięcia, polegał wyłącznie na rzucaniu potężnych ciosów, w końcu trafiając Griffina podbródkowym z kontry.
What do I hit?
Quinton nie mógł go wykończyć w drugiej rundzie. Jego noga nadal sprawiała poważne problemy, co doprowadziło do przegrania rundy. Ciosy Jacksona były cięższe, ale Forrest również nie odpuszczał. Mistrz złapał drugi oddech w czwartej rundzie i naciskał, nawet próbując rzutu.
This could be the
Wisely grabs a hold of Quinton's legs.
Po 5 rundach Quinton stracił swój tytuł UFC decyzją sędziów.
Unbelievable fight!
Jedynym pozytywnym aspektem porażki była szansa na trylogię z Wanderlejem Silvą. Od czasu przybycia do UFC Brazylijczyk zyskał sympatię amerykańskiej publiczności dzięki brutalnej walce z Liddellem i potężnemu nokautowi wkrótce potem.
Dean keeps in trouble. He's hurt. That's it. Is all.
Ku rozczarowaniu Wanderleja tym razem Jackson zwabił Silvę w pułapkę, blokując ataki przed ramionami. Quinton wyprowadził lewy sierpowy i dorzucił kilka ciosów za dawne krzywdy.
It's out. It is all.
Jak słodko smakuje ta zemsta. Chwała najwyższemu, to naprawdę słodkie, naprawdę słodkie. Musiałem dać wam znać. Ty i ja.
You and me. It's about a wrestler who falls in love with a ring girl.
To o zapaśniku, który zakochuje się w dziewczynie z ringu.
What do you think? You in?
Co o tym myślisz? Wchodzisz w to? Tak.
Thank you, Rampage.
Dziękuję, Rampage. Proszę bardzo. Następnie wyładował swoją złość na drzwiach w programie The Ultimate Fighter, twierdząc, że oszukano jego zawodnika.
Zanim zgodził się opóźnić swoją emeryturę. Wracam. Po powrocie Rampage spędził 3 lata, ścigając nieuchwytny status głównego pretendenta. Chcę mój pas z powrotem. Tak się złożyło, że w 2011 roku Jon Jones awansował na szczyt dywizji. 13 lat później Bones nadal jest niepokonany wobec wszystkich z wyjątkiem samego siebie, ustanawiając rekord w obronach tytułu w wadze półciężkiej i stając się podwójnym mistrzem po przejściu do wagi ciężkiej.
And he's putting pressure.
Nie dostrzegając przyszłej wielkości Johna, Quinton był jego pierwszą obroną pasa i próbował wejść mu do głowy. Stary, poszedłem do zoo i zaprzyjaźniłem się z małpą, która wyglądała jak mały Jon Jones.
Place, man. I went to the zoo and hung out in the zoo. I made a friend at the zoo. Little monkey looked like little Jon Jones.
Byłem tam, a on tańczył.
He was pop locking and everything.
Miał nawet włosy łonowe na twarzy, tak jak Jon.
I was, you know what I'm saying? He even had the pubic hair on his face just like Jones. I was like, man, you know.
Ale kiedy zamknął się w klatce z młodym lwem, rzeczy nie były tak zabawne dla Jacksona, który chciał odzyskać swój pas. Bones wykorzystał swój rozmiar w klinczu, wyprowadzał niskie kopnięcia z daleka i faulował swobodnie, jakby sędzia był jego kumplem od imprezy.
Knee to the body. Rampage.
Quinton ledwo go trafiał, będąc nękany przez kopnięcia w kolana, które spowodowały kontuzję i całkowitą utratę mobilności. Jackson stał się łatwym celem i kolejną ofiarą Bonesa.
It's what Jones wants. Pride off.
Po walce Rampage naprawił swoje przemieszczone kolano. Poczekaj, moje kolano jest zablokowane, poczekaj.
Hold on, my knee stuck. Hold on. Hold on.
O, dobra, już dobrze.
Oh, there we go. Here we go.
A następnie skrytykował mistrza. On jest najbrudniejszym zawodnikiem, jakiego znam, a przy tym jest tak sprytny.
He's the dirtiest fighter ever. And the guy's so smart. If you doing anything good on him, and he gonna put his fingers in you, he's gonna poke you in the eye.
Jeśli cokolwiek robisz dobrze, to on ci włoży palce w oczy. Tak, Jon Jones jest dobry, nie musiałby tego robić.
Yeah, Jon Jones, he's good. He don't even have to.
Po częściowym wyleczeniu nogi i porzuceniu aspiracji do tytułu, 35-letni Quinton podpisał lukratywny kontrakt z Bellatorem.
When I first started fighting, that I wouldn't fight past 35.
Kiedy zacząłem walczyć, powiedziałem sobie, że nie będę walczył po 35 roku życia.
That's, you know, look out there.
Chcę posłać niektóre z moich dzieci na studia, a wiem, że niektóre z moich dzieci będą potrzebowały pieniędzy na adwokatów.
I want to put some of my kids through college, and I know some of my kids I'm gonna need lawyer fees for them. I know it.
Nie przejmując się już zbijaniem wagi, Jackson pojawił się kilka razy w okrągłej klatce, udowadniając, że jako czarny koń nadal jest żywy i pełen energii. To właśnie w Bellatorze Rampage i Wanderlei Silva rozstrzygnęli swoją długoletnią rywalizację. Stare mastodonty wyszły na ring powymieniać się ciosami, a Quinton wyrównał wynik, wygrywając przed czasem.
Jackson right upstairs. It's on Rampage. Rampage evens the series.
W swoim ostatnim występie w MMA w 2019 roku Jackson szczęśliwie odwiedził starą dobrą Japonię, by zmierzyć się z Fedorem. Wbrew jego oczekiwaniom, podwójny podbródek Rampage'a nie uratował go przed atomowym prawym.
To nie zepsuło mu nastroju, a jego rekord zatrzymał się na 52 walkach, 38 zwycięstwach, w tym 20 nokautach i 14 przegranych. Rampage jest aktywnym emerytem, prowadzi udany kanał gamingowy na Twitchu, pojawia się w teledyskach, występuje w wysokobudżetowych filmach. Od czasu do czasu ćwiczy na siłowni i pomaga jednemu z synów budować karierę w MMA.
Skill-wise, but Oh, another good.
Oh! Oh my goodness. Will he get this in round one? He's done it. Here in Memphis City, Raja Jackson gets the win.
How do you feel, man? You all right now? Man, I'm a proud dad.
36-letni Quinton nie zapomina także o swoich towarzyszach, których często gości w swoim podcaście, który natychmiast zyskał wielu fanów. Rampage dawniej zmieniał podbródki w pył w starciach starej szkoły. Miażdżył przeciwników na ziemi, co było rewolucyjne jak na jego czasy, i zdobył wielu fanów swoim epickim stylem. Będąc wierny sobie i naturalnym w kontaktach z kobietami, osiągnął szczyt w sporcie, na zawsze zajmując miejsce w naszych sercach. Prawdziwy król rzutów, takich jak on już nie robią.
Robert going. Oh! Jackson tries to. Oh! That for the Kimura. Trying. Oh, Dan, I told you he picked him up.
Jeśli podobał Ci się film, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał.
She's hot, ain't she? That's why I gave her the interview. She's hot.
Thank you, Rampage.
I want a motorboat right now. All on camera, like.
Okay, so I'm gonna try to be good.